Yy, Cześć wszystkim, tutaj Zenciak, no. <laughs> Yy, I P serwera Anarchii S M P, no to mam, dzisiaj wam pokażę. Yy, Dobra, co o co chodzi, czemu ten? Powiedziałem, że zrobię Anarchię S M P na ileś tam lajków, nie? No, to wbiliście te lajki. <laughs> I muszę chyba zrobić, znaczy w sumie to zrobiłem i powiem wam więcej. Yy, Będzie o tym film, yy, który będzie jutro na kanale. Będziecie mieli całą historię, jak w ogóle do tego doszło i o co tutaj w ogóle chodzi. Yy, Ważna informacja, yy, I P pierwsze muszę wam podać, czyli anarchia S M P kropka P L, y, przez samo H, one będzie działać, ale jeszcze nie działa, więc, y, znaczy nie wiem, jak wy to oglądacie, to może już działa, jak nie działa, to łączcie się przez craftcube kropka p l. Y, I moi drodzy, o co tutaj chodzi, wszystko dowiecie się jutro dopiero, y, ponieważ jutro będę wrzucał ten film, y, więc y, przygotujcie się. Y, tryb Anarchia S M P, możecie se wejść. Y, jest to, moi drodzy, bardziej tryb taki lifestyle, ale no, połączenie trochę lifestyle'u z anarchią, no ciężko to trochę zrozumieć. Yy, jak wejdziecie, to sobie zagrajcie, zobaczycie, róbmy content, wbijajcie tutaj wszyscy i coś porobimy fajnego, wydaje mi się. Yy, nie wiem, jak to wyjdzie, jak nie wejdziecie, to nie wejdziecie, jak wejdziecie, to będzie super. Discorda również macie w opisie, to sobie możecie dojść, tam będą większe informacje, ankiety, co na przykład według was powinniśmy dodać lub usunąć, yy, i, i pograjmy sobie tutaj razem wszyscy. No i róbcie content fajny, yy, i pograjmy sobie. Yy, ja też sobie porobię pewnie jakiś content, pogram sobie tu pewnie jako gracz. Yy, wszystkiego dowiecie się jutro i sorry za Facebooka. Yy, możecie napisać w komentarzu, nie wiem, yy, swój nick i lajka zostawić i subskrypcję, to wam coś rozdam. Yy, ten, to mój Facebook. Jak go słyszeliście, to napiszcie w komentarzu Facebook. No, <laughs> to tyle. Cześć.